To jest niesamowite, dlatego że kończy się rok miłosierdzia. Rok, który trwał przez cały rok, ale który tak naprawdę w dużej mierze gdzieś nam uciekł. Gdzieś przegapiliśmy wszystko to, co się w tym roku działo i szkoda by było, gdybyśmy, że tak powiem, teraz w tym ostatnich dniach, w tych ostatnich godzinach Roku Miłosierdzia w diecezji krakowskiej gdzieś to zaniedbali, nie, nie nadrobili tego, co uciekło nam przez cały ten rok, Rok Miłosierdzia. Poza tym myślę sobie, że my jako mężczyźni naprawdę potrzebujemy takiego czasu, gdzie będziemy razem stawać i gdzie będziemy razem budować się swoją wiarą, swoim świadectwem, swoim doświadczeniem, a szczególnie, że mamy tak niesamowitych świadków jak Charlesa Whiteheada i Wolfa Eckmana i biskupa Grzegorza Rysia. To naprawdę serce rośnie, jak się ich ogląda, jak się ich słucha, w jaki sposób oni dzielą się z nami tym, co Pan Bóg w ich życiu czynił i czyni dalej. Także to, to jest właśnie taki, taki czas, kiedy możemy dużo czerpać, dużo otrzymywać, ale też myślę, że to, co jest też ważne i o czym nie możemy zapominać, to jest to, że spotykając się tutaj z chłopakami z całej południowej Polski, ale nie tylko, bo przyjechali do nas nawet z Gdańska, to, to możemy też budować w jakiś sposób relacje i, i powodować, że idziemy dalej razem. Trochę, trochę zapominamy o tym, że miłosierdzie jest taką miłością w praktyce i że rok miłosierdzia, on ma nas też uczyć tego, że miłosierdzie to nie jest tylko otrzymywanie, ale to jest dawanie. To, czego myśmy się nauczyli w ramach Mężczyzn Świętego Józefa, to jest to, że przez rok pracy kilku z naszych chłopaków w więzieniu w Podgórzu urodziło się tyle dobra wśród więźniów, ale to, co dla mnie jest niesamowite, kiedy patrzę, w jaki sposób ci, którzy tam chodzili, ci, którzy posługiwali, urośli w takiej relacji z Bogiem i w takiej otwartości na to, jak Pan Bóg nas prowadzi.
Rycerze Kolumba zostali zaproszeni przez mężczyzn Świętego Józefa do współorganizacji tego jubileuszu mężczyzn na, na zakończenie jubileuszowego Roku Miłosierdzia. To się bardzo mocno wpisuje w działalność Rycerzy Kolumba, w ich przesłanie i historycznie wszystkie działania, które są podejmowane przez Rycerzy Kolumba od stu trzydziestu czterech lat, a od ponad dziesięciu lat w Polsce, gdzie tą taką misją, którą sobie przyjęliśmy, jest odbudowa wspólnoty rodziny, parafii, wspólnoty lokalnej właśnie przez mężczyzn. Mężczyzna ma być tym ogniwem, czy tym kierunkiem, czy tą drogą, przez którą chcemy tą wspólnotę odbudować i co jest, myślę, że bardzo mocno się wpisuje w cały jubileuszowy Rok Miłosierdzia, bo miłosierdzie to też podstawowa i pierwsza zasada, na której został zbudowany nasz zakon. Miłosierdzie, jedność, braterstwo i patriotyzm.
Mężczyzna ma swoją sobie właściwą rolę w przekazie wiary, w dziejach zbawienia. Kobieta ma swoją.
Jest tak bardzo piękne to, że tu akurat właśnie przepowiadają mężczyźni, którzy są ojcami, dziadkami, mężami, i Charles Whitehead i Ulf Ekman. Właśnie oni o tym mówią, w jaki sposób Pan Bóg się nimi posługuje w ich ży- w życiu rodzinnym, jak to się odbywa, jak przy pomocy jakich prostych środków. To, co mówił Charles, że jednak to mężczyzna musi o to zadbać, żeby rodzina siedziała razem przy stole chociaż raz dziennie, żeby się posiłek zaczął, zaczął od modlitwy. No, no musi być po prostu. No, to bezcenne zupełnie, przy całej swojej prostocie te podpowiedzi. Więc tu nie chodzi o to, że nie wiem, jubileusz dla mężczyzn jest specjalnie ważny, nie wiem, i ważniejszy na przykład od jubileuszu dla więźniów, który był tydzień temu, czy, czy dla, dla wspólnot charyzmatycznych, którymi były strumienie miłosierdzia. Nie, po prostu orędzie miłosierdzia dopada nas w naszej tożsamości, w naszej jakiejś identyczności, odrębności. No i jako mężczyzna przeżywam ten, to objawienie Boga, które jest miłosierdziem. Ja jako kapłan czy biskup, ktoś jako mąż, ktoś jako lekarz, ktoś jako właśnie na przykład pracownik służby więziennej. No tak, to jest bardzo ważne, żeby to przesłanie miłosierdzia każdy odczytał konkretnie w tym miejscu, w którym jest, kim jest, jaki jest i tak dalej.
To, to jest coś, czego naprawdę chciałbym życzyć wszystkim i myślę sobie, że, że więcej Pan Jezus powiedział to, co święty Łukasz zanotował w Dziejach Apostolskich, więcej szczęścia jest w dawaniu niż w braniu, ale myślę sobie, że więcej łaski i błogosławieństwa otrzymujemy wtedy, kiedy sami dajemy, dlatego że poprzez dawanie tworzy się przestrzeń na to, żebyśmy mogli otrzymywać od Boga jeszcze więcej. Także to, to myślę powinien, powinno być takim owocem i takim, takim czymś, co pozostanie w nas po roku miłosierdzia, to po prostu zaangażowanie w pomoc tym, którzy naprawdę tej pomocy od nas potrzebują. Także tego życzę wszystkim, którzy tutaj są, życzę tego wszystkim mężczyznom w Polsce i na świecie, żebyśmy naprawdę byli otwarci, byliśmy, żebyśmy byli pokoleniem nie tylko biorców, co mamy gdzieś w naturze, że chcemy po prostu jak najwięcej czerpać, jak najwięcej brać, ale żebyśmy umieli też dawać i żeby to, co otrzymujemy, nie zostawało w nas, tylko żeby było dalej przekazywane.
My sami przyszliśmy tu, żeby jeszcze skorzystać z tego nadzwyczajnego jubileuszu, z tego nadzwyczajnego roku świętego. Jutro zamknie się brama miłosierdzia w katedrze na Wawelu i we wszystkich naszych katedrach, bo nie wszyscy jesteśmy z naszej diecezji krakowskiej.
Jeszcze jedna, jedyna brama, która zostanie otwarta, to będzie brama u świętego Piotra w Rzymie. W każdym razie ten jubileusz miłosierdzia jest czymś, co w nas pulsuje mocno. To jest, wiemy, że to jest ten moment, to jest ten kairos, chcemy skorzystać z tej, z tej chwili. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie się mógł oprzeć, ani się sprzeciwić. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Całkiem niedawno miałem taki moment, ktoś na spotkaniu takim otwartym mnie pytał, jak się przygotować na prześladowania. I w pierwszej chwili byłem zaskoczony tym pytaniem. Jak się... Ja wiem. <laughs> Jak się przygotować na prześladowania? Jezus mówi, nie przygotujcie, nie przygotowujcie się na prześladowania. Nie obmyślajcie sobie naprzód, nie? Jak się przygotować, co będę mówił, jak mnie złapią. Jeszcze se poćwiczcie tortury. Tak. No, może nie palcie sobie ręki całej, ale palec na przykład, nie. Ile bólu wy, wytrzymacie. No. Dlaczego Jezus mówi, nie przygotowujcie się? Dlatego, że mówi, wtedy będzie wam dane. A co wy myślicie, że zostaniecie sami w takiej sytuacji? Albo że ją przejdziecie w oparciu o samych siebie? W oparciu o swoje własne siły? Tacyście są, gieroje? Chłopy, nie? Poćwiczyli. Po, poćwiczyli prześladowania. Jak czytamy życiorysy męczenników, to jest, to jest porażające. To jest zawsze taka relacja. Nie? I ludzie, po których byście się nie spodziewali takiej siły, nie? Są w stanie wszystko zrobić. I to nie dlatego, że się przygotowali. Właśnie dlatego, że się nie przygotowywali. Są od początku do końca otwarci na to, co On może zrobić. Z jaką mocą On się teraz objawi. Bo ja nie, ja nie umiem, ja nie potrafię, ja się boję.
I to jest słowo o miłosierdziu. To jest słowo o tym, nie, że naraz człowiek okazuje się wolny wobec wszystkiego, co jest z zewnątrz. Jest absolutnie wolny. Jest panem samego siebie, ale jest mu to dane. Słuchajcie, przez waszą wytrwałość ocalicie wasze życie. Tam jest tekst grecki, brzmi tak. Przez waszą cierpliwość posiądziecie wasze dusze. Dosłowne tłumaczenie tego tekstu jest takie, że wtedy, kiedy trwasz w takich momentach, nie, jesteś znienawidzony, jesteś prześladowany, ludzie o tobie plotą bzdury, a ty trwasz, to to jest moment, w którym ty możesz posiąść swoją duszę. Bo takie chwile polegają na tym, że ty tracisz kontrolę nad sobą, nie? Bo tam jest trzęsienie ziemi, tam jest wojna, tam wybrali Trumpa, a chciałeś, żeby wybrali Clinton albo odwrotnie. Nie? I ty tracisz panowanie nad sobą. Nie? Twoja dusza gdzieś z ciebie poszła, nie masz nad nią żadnej władzy, gdzieś się gubi w takich emocjach, w siakich emocjach, w nienawiści, w strachu, w odwecie, nie wiem w czym jeszcze. A Chrystus może sprawić, że ty posiądziesz swoją duszę, to znaczy odzyskujesz samego siebie. Masz nad sobą władzę. Ty nadajesz swojemu życiu ostatecznie kierunek. Ty decydujesz, ale to jest łaska. To jest piękna Ewangelia, to jest piękne Boże Słowo na zamknięcie roku miłosierdzia. To jest, to jest słowo, które nam pokazuje właśnie, z jaką mocą miłosierny Bóg działa realnie. Tylko kłopot nasz polega na tym, że my nieraz szukamy tego działania gdzie indziej. My chcielibyśmy dyktować Bogu, jak On to ma robić, a On to robi po swojemu. I robi to w ten sposób, że my mamy moc posiąść samych siebie. Mieć władzę nad sobą, mieć wolność, królewską wolność w każdych okolicznościach. I może ci to być dane. Dane jako łaska.